Rozdział 37. Biblia środkiem ochrony. Do nauki raczej i do świadectwa, a jeśli nie chcą, niech mówią według tego słowa, w którym nie ma żadnej zorzy. Księga Izajasza, rozdział 8. Lud Boży kierowany jest do Biblii jako zabezpieczenia przed wpływem fałszywych nauczycieli oraz zwodniczą siłą duchów ciemności. Szatan używa wszelkich możliwych sposobów, aby ludzie nie posiedli znajomości Biblii, ponieważ jej jasne wypowiedzi obnażają jego zwiedzenia. Przy okazji każdego ożywienia dzieła Bożego książę ciemności wzmaga swoją aktywność. Teraz zbiera wszystkie siły do ostatniego starcia z Chrystusem i jego naśladowcami. Wkrótce objawi się przed nami ostatnie wielkie zwiedzenie. Antychryst zamierza dokonywać swych zdumiewających dzieł na naszych oczach. Falsyfikat będzie tak bardzo przypominał prawdę, że bez Pisma Świętego nie da się ich rozróżnić. Każda wypowiedź i każdy cud musi być testowany według świadectwa Biblii. Ci, którzy zamierzają być posłuszni wszystkim przykazaniom Bożym, spotkają się ze sprzeciwem i drwinami. Będą w stanie to wytrzymać jedynie w Bogu. Aby mogli przetrwać próbę, jaka jest przed nimi, muszą zrozumieć wolę Boga objawioną w Jego Słowie. Będą w stanie Go uczcić tylko wtedy, gdy będą mieli właściwe pojęcie o Jego charakterze, rządach i celach i gdy będą działali w zgodzie z nimi. Nikt prócz tych, którzy obwarowali umysł prawdami Biblii, nie wytrwa w ostatnim wielkim konflikcie. Na każdego przyjdzie próba. Czy będę bardziej posłuszny Bogu niż ludziom? Właśnie teraz jest chwila na podjęcie decyzji. Czy stoimy na skale niezmiennego Słowa Bożego? Czy jesteśmy gotowi, aby zdecydowanie stanąć w obronie przykazań Bożych i wiary Jezusa? Przed ukrzyżowaniem Zbawiciel wyjaśnił swoim uczniom, że ma być skazany na śmierć i znowu powstać z grobu, a obecni tam aniołowie mieli zrobić wszystko, by Jego słowa zapisały się w ich umysłach i sercach. Jednak uczniowie czekali na doczesne wyzwolenie spod rzymskiego jarzma i nie byli w stanie znieść myśli, że ten, w którym pokładali wszystkie swoje nadzieje, miałby ponieść haniebną śmierć.
Słowa, które mieli zapamiętać, zostały wyparte z ich umysłów, a kiedy nadszedł czas próby, nie byli przygotowani. Śmierć Jezusa zniweczyła ich nadzieję tak, jakby nigdy nie udzielił im żadnego ostrzeżenia. Podobnie przed nami przyszłość odsłania się w proroctwach w sposób tak oczywisty, jak została odsłonięta przed uczniami w słowach Chrystusa. Wydarzenia związane z końcem czasu łaski i dzieła przygotowania na czas udręki zostały przedstawione bardzo przejrzyście. Jednak tłumy nie posiadają głębszego zrozumienia tych ważnych prawd, zupełnie jakby nigdy nie zostały one objawione. Szatan czuwa nad tym, aby nie dotarło do nich bodaj nikłe wrażenie, dzięki któremu mogliby posiąść mądrość prowadzącą do zbawienia. On chce, aby czas udręki zastał ich nieprzygotowanych. Kiedy Bóg posyła ludziom ostrzeżenia tak ważne, że są one przedstawiane jako ogłaszane przez świętych aniołów lecących środkiem nieba, pragnie On, aby każdy człowiek wyposażony w zdolność rozumowania zwrócił uwagę na to poselstwo. Straszliwy wyrok ogłoszony przeciwko kultowi bestii i jej obrazu w 14 rozdziale Księgi Apokalipsy powinien sprowokować wszystkich do pilnego studiowania proroctw, aby dowiedzieć się, czym jest znak bestii i jak uniknąć przyjęcia go. Masy ludzi odwracają jednak uszy, aby nie słyszeć prawdy i zwracają się ku baśniom. Apostoł Paweł w drugim liście do Tymoteusza oznajmił z myślą o dniach ostatnich. Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią. Ten czas już nadszedł. Tłumy nie chcą biblijnej prawdy, ponieważ nie współgra ona z pragnieniami grzesznego, kochającego doczesność serca. Szatan zaś dostarcza iluzji, które uwielbiają. Jednak Bóg będzie miał na tym świecie ludzi, którzy Biblię i tylko Biblię uznali za miarę wszystkich doktryn i podstawę wszelkich reform. Opinie uczonych, wywody naukowców, uchwały i decyzje kościelnych soborów, tak liczne i różne jak kościoły, które je przedstawiają, głos większości, żaden z tych czynników ani wszystkie razem nie powinny być uważane jako argument za lub przeciw jakiemukolwiek punktowi wiary. Zanim zaakceptuje się jakąkolwiek doktrynę czy przepis, powinno się zażądać na ich poparcie jasnego tak mówi Pan. Szatan bezustannie próbuje skierować uwagę na człowieka zamiast na Boga. Wskazuje jako przewodników biskupów, pastorów, profesorów teologii i w ten sposób sprawia, że ludzie przestają samodzielnie badać Pismo Święte i poszukiwać odpowiedzi na pytanie, co powinni czynić. Wówczas, kontrolując umysły przywódców, jest w stanie wpływać na tłumy zgodnie z własną wolą.
Kiedy Chrystus przyszedł, aby przekazać słowa życia, zwykli ludzie słuchali Go z radością i wielu z nich, również kapłanów i starszych, uwierzyło w Niego. Jednak przywódcy religijni i przywódcy narodu zdecydowali się potępić i odrzucić Jego nauki. Chociaż zawodziły wszelkie wysiłki zmierzające do znalezienia przyczyn, aby Go oskarżyć, choć nie mogli zaprzeczyć, że czują wpływ Bożej mocy i dostrzegali mądrość płynącą z Jego słów, zamknęli się w kręgu swych uprzedzeń. Odrzucili najbardziej dobitny dowód na to, że jest Mesjaszem, ponieważ musieliby zostać Jego uczniami. Oponenci Jezusa byli ludźmi, których inni uczyli się szanować od swych najmłodszych lat i przed autorytetem których przywykli bez zastrzeżeń chylić czoła. Jak to jest, pytali, że nasi przywódcy i uczeni w piśmie nie wierzą w Jezusa? Czyż ci pobożni mężowie nie przyjęliby Go, gdyby rzeczywiście był Chrystusem? To wpływ takich właśnie nauczycieli sprawił, że naród żydowski odrzucił swego Odkupiciela. Wielu tych, którzy stwarzają pozory pobożności, nadal przejawia ducha, jaki pobudzał tamtych kapłanów. Odmawiają przebadania Pisma Świętego pod kątem szczególnych prawd ważnych w tym czasie. Wskazują na tłum swoich wyznawców, bogactwo i popularność i patrzą pogardliwie na obrońców prawdy jako nielicznych, ubogich i małoznanych, których wiara separuje od świata. Chrystus przewidział, że niestosowne oczekiwanie uznania, jakie pielęgnowali uczeni w piśmie i faryzeusze, nie zakończy się wraz z rozproszeniem Żydów. Proroczym wzrokiem widział działania zmierzające do wywyższenia autorytetu człowieka w celu sprawowania rządu sumień, które stało się tak potwornym przekleństwem Kościoła we wszystkich wiekach. Jego wstrząsające zapowiedzi dotyczące nauczonych w piśmie i faryzeuszy oraz ostrzeżenia skierowane do ludu, by nie naśladował tych ślepych przewodników, zostały zanotowane jako przestroga dla przyszłych pokoleń. Kościół rzymskokatolicki rezerwuje prawo interpretowania Pisma Świętego wyłącznie dla kleru. Na podstawie twierdzenia, że jedynie duchowni są kompetentni, by wyjaśnić Słowo Boże, odmawia się go zwykłym ludziom. Choć reformacja oddała Pismo Święte do rąk wszystkich ludzi, to jednak ta sama zasada, którą popiera Rzym, powstrzymuje tłumy w kościołach protestanckich przed osobistym badaniem Biblii. Nauczono je akceptować tylko te nauki, które zostały zinterpretowane przez Kościół. Niestety istnieją tysiące takich, którzy nie ośmielają się przyjąć niczego, nawet gdyby w oczywisty sposób zostało objawione w Piśmie Świętym, co stałoby w sprzeczności z ich wyznaniem wiary czy ustalonymi naukami ich Kościoła.
Bez względu na to, że Biblia pełna jest ostrzeżeń przed fałszywymi nauczycielami, wielu jest gotowych oddać rządy nad swoją duszą w ręce kleru. Istnieją dziś tysiące wyznawców religii, którzy nie są w stanie podać innego powodu, dla którego wyznają takie, a nie inne zasady wiary, niż ten, że zostali tak pouczeni przez duchowych przywódców. Przechodzą do porządku nad naukami Zbawiciela, niemal nie zwracając na nie uwagi, a ślepo ufają słowom kaznodziejów. Jednak czy ci ostatni są nieomylni? Jak można powierzać własne sumienie ich przewodnictwu, dopóki na podstawie Słowa Bożego nie dojdzie się do przekonania, że są oni nosicielami światła? Brak cywilnej odwagi, aby zejść z utartych dróg tego świata, prowadzi wielu w ślady uczonych, a ponieważ nie są chętni do samodzielnych poszukiwań, plączą się beznadziejnie w więzach błędu. Widzą, że prawda na ten czas została wyjaśniona w Biblii w bardzo jasny sposób i czują, że ich głoszeniu towarzyszy moc Ducha Świętego, a mimo to pozwalają, aby sprzeciw duchowieństwa odwracał ich od światła. Chociaż rozsądek i sumienie zostały przekonane, zwiedzione serca nie ośmielają się myśleć inaczej niż ich kaznodzieja. Ich osobisty osąd, sprawa ich wieczności zostają podporządkowane niewierze, dumie i uprzedzeniu innego człowieka. Istnieje wiele sposobów, których używa szatan, wykorzystując wpływ ludzi, aby związać swoje ofiary. Gromadzi wokół siebie tłumy, przywiązując je jedwabnymi więzami uczuć do tych, którzy są wrogami krzyża Chrystusa. Jakiekolwiek byłyby to więzy rodzinne, braterskie, małżeńskie czy społeczne, efekt jest taki sam. Przeciwnicy prawdy wywierają wpływ i kontrolują sumienia, a ci, którzy pod tym wpływem pozostają, nie mają dość odwagi czy poczucia niezależności, by dać posłuch swoim własnym przekonaniom w kwestii tego, co jest ich powinnością. Prawda i chwała Boga są nierozłączne. Jest rzeczą niemożliwą, by mając dostęp do Biblii, równocześnie czcić Boga według błędnych nauk. Wielu twierdzi, że nie ma znaczenia, w co wierzymy, jeśli żyjemy jak należy. Jednak życie kształtowane jest przez wiarę. Jeśli istnieje dostęp do światła i prawdy, a człowiek zaniedbuje rozwijanie przywileju słuchania i dostrzegania ich, to w rzeczywistości je odrzuca. Wybiera ciemność zamiast światła. Mędrzec Salomon pisze: Niejedna droga zda się człowiekowi prosta, lecz w końcu prowadzi do śmierci. Niewiedza nie może być wymówką dla błędu czy grzechu, gdy istnieją wszelkie możliwości poznania woli Bożej. Człowiek w swojej wędrówce dociera do rozstaju dróg, a drogowskaz pokazuje mu, dokąd prowadzi każda z nich. Jeśli go zlekceważy i wybierze drogę, która jemu wydaje się dobra, może nawet zrobić to szczerze, ale według wszelkiego prawdopodobieństwa znajdzie się na niewłaściwym szlaku. Bóg dał nam swoje słowo, żebyśmy zapoznali się z Jego naukami i osobiście dowiedzieli się, czego od nas oczekuje. Kiedy do Jezusa przyszedł uczony w piśmie z zapytaniem, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne, Zbawiciel odesłał go do pisma, mówiąc, co jest napisane w prawie? Jak czytasz? Niewiedza nie jest wytłumaczeniem ani dla młodego, ani dla starszego, ani nie zwalnia z konsekwencji, jakie dosięgają każdego, kto złamie prawo Boże. Każdy bowiem otrzymał wierne przedstawienie tego prawa oraz jego zasad i wymagań. Nie wystarczy mieć dobre intencje. Nie wystarczy robić to, co człowiek uważa za słuszne, czy też to, co słusznym nazywa jego kaznodzieja. Chodzi o nasze osobiste zbawienie i każdy sam powinien badać Pismo Święte. Bez względu na to, jak głębokie byłyby jego przekonania i jak przekonujące mogłoby być to, co kaznodzieja uważałby za prawdę, nie to ma być jego fundamentem. Posiada on mapę wskazującą każdy punkt na drodze ku niebu i niczego nie potrzebuje się domyślać.